Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Już sobie tu tylko... Witam serdecznie. Gotowanie z Magdaleną. Poczekamy, aż się zbierzemy chwilkę. Dzisiaj, tak jak e, informowałam Was w wydarzeniu, będzie to danie obiadowe z niskim indeksem glikemicznym. E, po to, aby osoba z cukrzycą, osoby, które starają się zrzucić kilogramy, mogły spokojnie takie obiady spożywać. Ja sobie może tu jeszcze włączę lampę. O, może, może tu będzie ok. Jeszcze tu zobaczymy. Balans. O, zaraz, bo chcę ustawić. O, ok. Myślę, że będzie, będzie lepiej z tą lampą. Witam serdecznie. Dajcie znać, kto jest. I za chwileczkę będziemy gotować. Dzisiaj będziemy gotować manualnie, e, czyli Thermomix nam będzie pomagał w przygotowaniu, e, ale będziemy gotować e, manualnie, czyli e, przepis za, zainspirowany z internetu. E, <laughs> witam Cię, witam Cię, witam Cię córcia, witam Cię mężu, wszyscy tutaj się pojawiają, rodzinka, rodzinka się pojawia. Pewnie jest też tam Gabriel, więc bardzo serdecznie witam go. A nie, Gabriel jest jeszcze w, na klubiku chyba. Więc pewnie, pewnie za niedługo skończy. I zaraz sobie jeszcze tu postaram się, o tak, żeby rozjaśnić, bo staram się też nagrywać. Witam Aniu, witam serdecznie.
E, także tak jak dzisiaj, dzień dobry, e, tak jak dzisiaj e, pisałam w wydarzeniu, e, będzie to danie z niskim indeksem glikemicznym. E, Będzie to dosyć szybciutki live, bo e, dużo jeszcze pracy przede mną, takiej przygotowawczej przed wyjazdem jutrzejszym. Więc e, będzie to danie obiadowe, jednogarnkowe, o tak powiem. Zrobimy to wszystko w Thermomixie. Thermomix nam e, po, po, pomoże. E, oczywiście nie jest to danie z platformy e, Cookidoo, tylko będziemy pracować dzisiaj manualnie. <clears throat> Więc poczekamy jeszcze sekundkę. Naczynie mam czyste. Idziesz do auta?
Hmm?
Idziesz do auta? Do auta idziesz?
Po co?
No mówiłeś coś o aucie.
Nie.
Nie?
Wiesz, jak ruszyło jutro będzie tam, to po co?
No dokładnie. E, więc tylko sobie wytrę naczynie. Bardzo bym prosiła o udostępnianie, aby poszło to w eter. E, wiem, że jest bardzo dużo osób, które e, i mają problem, jeśli chodzi o cukrzycę, i e, też mają problem z tym, aby poszukać jakiejś odpowiedniej diety dla siebie, więc ja e, będę starała się przygotowywać właśnie e, i Was inspirować takimi daniami, e, które będą i przeznaczone dla osób z cukrzycą i dla osób, które chcą e, się pozbyć zbędnych kilogramów. Ja sobie tylko wezmę jeszcze wodę tutaj. Więc przechodzimy sobie na nasze trzy zegary i będziemy, będzie to dzisiaj leczo z, z soczewicą e, i, e, i będziemy po prostu e, działać tak, aby to poszło nam szybciutko i sprawnie. I tak, do naczynia mamy włożyć cebulkę. I już ja sobie jeszcze wezmę deskę. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma Thermomixa, to może to zrobić tradycyjnie na kuchni. Nie ma problemu. Czyli Cebulkę mamy mieć sto gramów, czyli przejdziemy sobie na wagę i sto gram cebulki. Ok, super. Następnie mamy dodać oliwę z oliwek i mamy jej dodać sześćdziesiąt gramów. Ok. Ja już sobie tylko wymyję ręce. I jeszcze do tego mamy dodać szczyptę soli. I teraz oczywiście Thermomix ustawiamy, jeszcze Wam pokażę. Ustawiamy sobie na trzy sekundy, czyli wychodzimy z wagi teraz na te trzy zegary. Trzy, nie trzy minuty, <laughs> tylko trzy sekundy, przepraszam. E, trzy sekundy, nie wiem skąd mi się to wzięło. I obroty pięć, maksymalnie do piątki. Ok. Zgarniamy sobie kopystką. O, cebulkę mamy fajnie pociętą. I teraz będziemy dusić to cztery minuty. Myślę, że tak wystarczy. cztery minutki. Eee, sto dwadzieścia, no nie, widzicie? I tak się właśnie dzieje. cztery minuty, temperatura sto dwadzieścia. Musimy sobie na dane, e, kółeczko, e, kliknąć, aby mieć odpowiednią, e, odpowiednie ustawienia. I temperatura i obroty jeden. Dam sobie tu teraz koszyczek.
I następnie będziemy dodawać resztę składników. E, będzie to papryka. Ja mam akurat taką resztkę papryki. Już delikatnie jest nawet zwiędnięta, ale to ją wykorzystamy. Ale sobie wzięłam nożyk. Mm. Dzisiaj będzie to danie takie bezmięsne. A tak jak powiedziałam, codziennie będziemy wprowadzać coś nowego. E, dziś e, łączę się z Wami e, ostatni dzień, <laughs> ale nie ostatni dzień, że już tego nie będę robić. Tak naprawdę to gotowanie z tym niskim indeksem glikemicznym e, to, to jest tak naprawdę drugi dzień, bo wczoraj już były delikatne zmiany. Zapraszam do oglądania live'a po to, żeby zobaczyć, jakie tam były wprowadzone zmiany. E, a Ale e, jutro, czyli piątek, sobota, niedziela mnie nie ma, jestem na wyjeździe, więc będziemy e, się stołować e, na mieście, a, a wrócę do Was w poniedziałek, także no troszeczkę odpoczynku. I mamy tu dodać paprykę i cukinię, więc to sobie przygotuję. Ja nie obierałam cukinii, jest tylko umyta, więc na takie mniejsze cząstki. Dajcie znać, co dzisiaj robiliście. Czy ktoś korzysta też, dajcie znać z takiej właśnie, z takich rozwiązań, właśnie z takiej diety, gdzie jest, jest niski indeks glikemiczny. Jeszcze mamy chwilkę. Hmm. Także, kochani, jutro, jutro ćwiczenia rano będą, jeszcze poćwiczę. W sobotę trudno mi powiedzieć. E, jadę do Plymouth, może się uda nam, jeżeli będzie tylko pogoda, to gdzieś nad morza, e, na, na plaży może poćwiczymy. E, byłoby fajnie. E, niedziela, zobaczymy, jak będzie wyczerpujący dzień w sobotę. E, no mam nadzieję, że się nam uda. E, tyle, że będziemy pewnie musiały e, opuścić hotel e, do godziny dziesiątej, więc no... Mm, wszystko, wszystko wyjdzie, jak się to mówi, w praniu.
E, I ja jeszcze sobie za chwilkę pokroję natkę pietruszki, przygotuję. E, i, i będziemy działać z przepisem. Mm. Dajcie znać, kochani, kto jest.